Siemano mordeczki, z tej strony Duduś i w dzisiejszym odcinku jest ze mną Max ponownie.
Dzień doberek.
Dobra, i dzi- dzisiaj pokażemy wam naszą szafkę i tak, zacznij od smug. Nie będziecie widzieć boku, bo zbieramy na lepszą kamerkę, ale o tak będziemy wam pokazywać, że będziecie widzieć taki tylko o, kończynki, ja będę lektorem, <laughs> morskie zjawy, nietoperze, płatki śniegu, pnącza, paliny, sznurek lamp, światło wody,
Tak, będziecie o wiele lepiej widać. No i musi... Mam tylko siedem minut nagle.
dir dymu, znaki, to jeszcze nie pokazałeś, świetliki, o, i to jeszcze nie pokazałeś, chyba rakiety tych chyba.
O, fajne. I pyk.
I powiewające i rakiety, dobra. To wybierz jedno z tych i szybko, dobra.
Pyk, lotnie.
Lotnie, dawaj, szybko, szybko. Tak, chmara, latająca landara, no pokazuj, no na spokojnie się nie zesraj, gościu.
E, no.
Mroczny parowóz, to jest dekorektor, lotnioburger. Dalej, to jest pioner preriowy. No, latające węże. Podniebne, a, podniebne, dobra. Równy krok, sanie szturmowe, to od tego Mikołaja z siódmego sezonu. I to jest lotnia za walentynki, skrzydlate serca. Ogień krzyżowy, piknik, redukcja. Dalej, węgielek, następnie wielki wyskok i tu lotnie za winki. Widzicie, takie mam na razie, bo ja na tym koncie za bardzo nie gram, bo mam inne, takie lepsze, trzeci, czwarty, piąty full sezon.
To może weź
Dobra, zapisz. Kilofy, pokazuj.
kilofiki.
Rozliczenie, lampa pomocnicza, lodowy kilof, drapacz, lodowe berło, palnik, smoczy spon, lodopór, marshmallow, bardzo fajny jest, lawalanka, topór maksymalne obroty, ukąszenie węża, kanciasty, to za pięćset fałdolców od, yy, od skina intuicji i od tego takiego gościa, nie pamiętam jego nazwy.
Marshmallow. O. To może weź. Tak, marshmallow jest fajny, to sobie plecak.
No to, no to zapisuj, dobra. Yy, nie! Dobra, niech ci będzie, plecaki. Już widzicie, mam tam trochę skinów, ale nie za dużo.
Musimy szybko pokazywać.
No powoli, gościu! Nigdzie nam się nie śpieszy.
A
Patrzcie, taki killer, kostek, akcesoria alpinisty, kłódka, lodowa czerwona tarcza, lodowa żelazna kurtyna, kurde, <laughs> nie pamiętam jak to, lodowe skrzydła, lodowy płaszcz, mroczna próżnia, wataszka, bajkowy kapturek, homires, choromiak, drewniak, impreza na basenie, kluczowy portal, kostka lodu, łącznik, łusek, skrzydła, nocna pończa, pierwszorzędny, myślany pre prezent, remus, Swag Voyage, widmowy portal, wizualizator, wypiekany wesołek. Sorry, że tak się plączę, ale mało czasu trochę mamy. Wzmocniony naplecznik, Kewinek, Kobra, zbiornik rekreacyjny, to jest od Intuicji i plecak podróżniczki. Dobra. Następnie emotki. Daj czadu, dzwonek lamy, flamenco, hopak, intensywność, ożywieniec, swobodny ruch, taniec boogie down, błyskotka, konga, kocia przewrotka, marshmallow, dabowanie, podbijanie, wyginanka, wytnij co trzeba. Tutaj mam objawienie, prawdziwa miłość, świętowanie, biegacz, puszczenie mikrofonu, pora zaczynać, poczuj rytm, nudy na pudy, nie rób melodramy, hot marat. Tutaj. I tutaj wam muszę pokazać tak, bo nie chcę, bo mamy troszkę, o. O Jezu, jak mi się, czekajcie, jak mi ręka jeździ. O, mamy tak, o tyle mam żółtych. Tutaj mamy taki, Żarska fala, tu mamy takie T G D L, te świąteczne. Tu witaj przyjacielu i tu oklaski, a tu wyjazd od wilkołaka, którego najlepszy taniec, polecam.
Bambika.
No, dobra, zapisz i wyjdź. Dobra, następny. Czekajcie, tylko ustawię kamerkę.
No.
Sorki, sorki za palce. Dobra, skiny. Pokazuj po kolei.
To mamy tak.
Cel, pierwszy cel. Ta, robot.
C L
Za siedem tygodni Fortnite w sezonie szóstym.
Taro C hybryda.
Czarnosercy, hybryda. Taką sobie. A mamy inne edycje, takie bardziej już takiego smoczka, ale tego się.
Tak.
Kowbojka na fulla, królody na fulla, rycerz, no, rycerka lodowa, kruk lodowy i ten typek.
Kombojka. Król lodu. Lo, aha.
To był ten pakiet za stówkę. Yy, Mroczna awangardzistka w sezonie trzecim, Puma, Straszliwiec, Więzień, Zenit, Bajka, Skull Trooper, Bajka, Skull Trooper i mamy tylko zielonego i białego.
Puma. Wiec więzień. Nit. Nie. Bajka. Czasownik.
Czaszkownik.
Czaskownik.
No, D J, jak mu tam, Grzechotnica, yy, Jazda, Kobalt, Pani As, Wampirzyca, jak ona się nazywała?
Daj.
Walkiri... Nie, Walkiria to ta.
Oj, coś się zacięło.
Pani Mroku.
Oj, przepraszamy, bo... Oj, oj, oj.
Klikaj to.
Nie wiem, czy...
Szybko, dawaj to, typiarka ta, piżamka, psianka, sierżant Zima, bananek, śnieżynka, ten typek, trog, zdobywca szczytów, intuicja i bambiczka.
Piżamka. Pilka. Skórek. Trog. Znytu. Bycia.
Dżunglowa zwiadowczyni. Bardzo fajny skin, polecam. Wybieraj szybko jakiegoś skina i dalej.
Yy,
No, zapisz i wyjdź. Dobra, pokażemy wam jeszcze tutaj skórki do jednej broni, bo już po co. Zobaczcie, tutaj mamy disco, później drewno z plaży, bur durburgerownia, Lód indygo, nadczerwień, opakowanie prezentu, przytulne serce, tropikalny kamuflaż, węgiel i złoto, wzór słońca, zimowy kamuflaż i serdu walentynki. To walentynkowe, zapisz.
Yy,
Zapisz sobie, o tak. Pokaż jeszcze szybko to. Piosenki, szybko, piosenki, piosenki, bo mamy minutkę tylko. Szybko, ahoj, ahoj. Dalej, flos, czysto i porządnie, Gorączka nocy, disco, niesamowity. To jest z pierwszego sezonu, oryginalny remix, świąteczna i twist. Dobra, zapisz jakąś tą. Dobra, i pokaż jeszcze to tylko i kończymy. O to wam muszę tak pokazać, patrzcie. O, Max tylko przejedzie. No jedź.
bo...
Patrzcie, tyle mamy aż.
No, nie za dużo, to może...
Nie za dużo. Dobra, i na tym, na tym momencie z tą piękną panią mroku chcielibyśmy się z wami pożegnać.
O. Tak.
Do następnego i cześć.